Przyjechaliśmy zobaczyć, jak wygląda most z tej perspektywy. <laughs> Pięknie się prezentuje. Nadal gorąco. Tu jest beach bar.
Zobaczcie, drodzy widzowie, jak to pomyślane, łatwo, opona, dwie opony, betonu trochę, dwie deski i macie ławeczkę. Super.
Idziemy do flagi.
Jesteśmy na Pelješac i pozdrawiamy z tego miejsca wszystkich naszych widzów. Także
Prawie jesteśmy. Hotel jest nasza po drugiej stronie.
tak.
Także pozdrawiamy wszystkich.
Tak.
Proszę, jak to się tutaj prezentuje. Plaża. Można przyjechać samochodem i zaparkować bezpłatnie. I dużo leżaków.
Tutaj jest gratka dla kamperowiczów. Zobaczcie, tam kampery stoją, to można na pewno nocować, także możecie sobie tutaj przynocować. Super miejscowa.
Proszę Państwa, dotarliśmy do takiej plaży. Widzicie? Plaża, no plaża w pewnym sensie, z drabinkami. Pełno łódeczek zacumowanych.
Taka betonowa.
I widać tam daleko dużo ludzi jest. Właśnie mówimy, że w Sveti Filip i Jakow tam coś podobnego jest. Są też takie klimaty.
I tu dużo apartamentów, zobacz. Kto by się spodziewał.
Z widokiem.
No to można przejść.
Jak ta miejscowość Komarna?
Komarni, tak, Komarni.
Ale to nie znaczy, że komary są.
A ty masz dobrą, dobrą pamięć.
Tu są koty bardziej na plaży niż komary. A pani ryby ogarnia, on siedzi nad panią.
A, i do tego ktoś siedzi.
Zobacz. Widzicie?
No. Ale mają sporo.
Popatrz, jak pani rybki. Ciekawe, czy można kupić takie rybki. Jejku, ile ma rybek. I kotek czeka. Ale masz oczy. Można się nauczyć.
Zobaczcie, jak to się...
No. Tu wszędzie ryby szykują. Proszę. Am, niam, niam. Pyszności. Tylko na patelkę i gotowe. <laughs> Z łusek czyszczą. I gotowe.
A i tutaj chłopaki nam pokażą, jak się ogarnia taką rybkę.
Uhuhu.
Trzeba wrzucić.
No, trzeba umieć to zrobić.
A. Jest?
Mhm. I gotowe? Jeszcze coś tam?
Nie, jeszcze coś.
Jeszcze coś jest.
A, że tu jest wszystko wyciągnięte.
Mhm.
Widzicie, rybka uczyszczona.
Fajnie, fajnie.
Thank you very much.
<laughs> Ale ludzi, no tego się nie spodziewaliśmy. <laughs> Ale spójrzcie na apartamenty tutaj piękne z widokiem na morze i na most. Oczywiście. Woda czyściutka widać. Także no, Komarna nas zaskoczyła, coś pięknego, cudowne miejsce. Fajnie widzieliście przed chwilą, jak przygotować rybkę. <laughs> Następnym razem przyjeżdżamy z wędką bądź siatką, ale chyba wędkę trzeba mieć. I będziemy łowić i smażyć na patelni albo na grillu. Tak?
Tak, ja już się nauczyłem, także miałem tutorial wypasiony, już wiem, jak ją obrobić, także dam radę.
Czekaj, bo masz brzydkie tło. O, tak stań. No.
Następne wakacje w Norwegii.
O, słyszycie?
Żeby połowić.
Czemu w Norwegii?
Żeby łowić.
Aha. <laughs>
A ja już się nauczyłem, jak ogarnąć taką rybkę, także teraz łowimy i ogarniam ją. Już wiem po kolei wszystko, super tutorial, także dajcie lajki, zalajkujcie i pochwalcie chłopaka, że dobrze ogarnął. Także.
No.
No, dziękujemy Wam serdecznie.
Jesteś tak ulizany, że normalnie szok.
Tak?
No, już. Miałeś grzywkę tak potąd.
No to skąd mam wiedzieć? Kto chce bardzo dużo wody?
No daj. Daj jemu, niech wypije, bo on jest najmniej taki aktywny, to
No.
wygląda na odwodnienie. Teraz to pochlapałam, ale to zaraz wyschnie, ale miałeś tak tutaj tą grzywkę na twarzy.
No ja już nie mogę na filmie, całą mogę.
Możesz. Wygląda, jakby to była dekoracja typowa. Ale możesz przyjść też na nagranie?
Czemu mam w cieniu? Proszę, Aleksa tam wkleisz, tak?
Aleksandrus, też chcemy ciebie tutaj wkleimy. Tu będzie Aleks. No zrób się też.
Czekaj, może wezmę tego kijka i z kijka nagram. I tutaj macie bardzo ładny widok z tego miejsca na most.
Eliasacz.
Dzięki. Ale jedynie co, tylko to tu jest taka betonowa plaża, to tylko to, ale ogólnie tak, niektórzy lubią, bo od razu wchodzi się na takie głębsze, nie ma tego łażenia.
No, ale niektórzy lubią, nie? Jak na basenie, można powiedzieć.
Tak.
Drabinki, że się schodzi do wody.
Rozłożyć jest się, miejsce jest. Myślę, że naprawdę warto tu przyjechać.
Można sobie stolik nawet tutaj rozłożyć w tych miejscach, bo ludzie sobie porozkładali stoliki, krzesełka i siedzą tak. Wypoczywają.
I można podziwiać.
Mhm.
Apartamentów tu jest sporo, także na pewno coś znajdziecie.
Komarna.
Także pomacham, pozdrawiamy was z tego miejsca.
Mua. Buziaki. A mieliśmy kogoś pozdrowić.
Tak.
Paweł i Mateusz. Tak, pozdrawiamy panią Magdalenę, pozdrawiamy z synem Jakubem.
Tak. Tak, panią Martę pozdrawiamy.
Panią Martę, która jest 50 km stąd. Robsona w Makarskiej pozdrawiamy.
No i bardzo pozdrawiamy przede wszystkim panią Jacyntę.
Tak, która pisze bardzo dużo komentarzy. Dziękujemy, bardzo nam miło.
Tak, dziękujemy za komentarze, naprawdę, naprawdę super.
Tak, wiele osób z Was pisze komentarze, ale jeszcze kogoś chciałam pozdrowić i Alfreda chciałam pozdrowić. Że o tej pogodzie mnie męczy, że powiedziałam, że w czerwcu nie było pogody. No miałam na myśli to, że nie było takiej właśnie pogody słonecznej, 32 stopnie, wiecie, bezchmurne niebo, tylko było jedyne 23 stopnie. To tylko to miałam na myśli, nic innego. Także Alfred, pozdrawiamy.
No i pozdrawiamy wszystkich tych widzów, co teraz są w Makarskiej i chcieli się z nami spotkać.
Tak, tak, no.
Także pozdrawiamy.
Być może zajedziemy do Makarskiej, nie wiem.
Na chwilę obecną widzicie, gdzie jesteśmy.
Okaże się. Tak, ale jutro ma lać tutaj, więc cała Chorwacja w deszczu. Popatrzcie, leci helikopter. Piotrek mówi, że na pewno pan Makłowicz tam leci. Także no, szkoda, że nie udało się spotkać, panie Makłowiczu.
Pozdrawiamy, panie Robercie, pozdrawiamy.
<laughs> Pa! Odbija w drugą stronę, zawraca!
Chce z nami gadać.
<laughs> Nie chcę gadać. <laughs> No szkoda.
Myśli, tacy infantylni się z nami rozmawiał.
Zawraca nam! Popatrz! <laughs> Czekaj, czekaj.
A nie, czekaj, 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 może namyślił się, chciał nas sprankować.
<laughs> A tak serio, to może to są loty widokowe jakieś? Bo dziwne, że tak krąży w kółko.
Może.
Niesamowity zachód słońca. Piękne niebo. I wracamy do domu powoli, ale jest strasznie ciasno w tej miejscowości, więc to musicie wziąć pod uwagę, że tutaj są takie przepychanki, mijanki. No i co chwilę się z kimś na milimetry mijamy, widzicie? O, tak właśnie to wygląda. Ale miejscówka fajna, tutaj mieć apartament z widokiem takim niesamowitym. Przed chwilą zachód słońca nagrałam, także coś pięknego. Ale trzeba przyznać, że jest ciasno i systemy się przydają, tak?
Tak, cały czas się przydaje. Dużo polskich aut.
Mhm.
Ale przewaga to Bośnia i Hercegowina.
Komarna miejscowość, przypominamy.
FSI. No, dużo, dużo Polaków.
Boisko mają tutaj. Grają dzieciaki.
Włosi, to mnie zaskakuje, że Włosi nie jadą nad swoje morze, tylko do Chorwacji.
I wyjeżdżamy.
Tak, tylko jeszcze nawigację trzeba ustawić, muszę dobrze trafić.
Jesteśmy już u nas <laughs> z Nukusią, tak? Dziewczynka się tak cieszy. Alek zamknął drzwi. Idzie. Chłopaki parkują tam w garażu, widać Maxa. Pomaga tacie. Tutaj trzeba uważać, bo samochody jeżdżą. Spójrzmy, jak to wygląda. O, na zbliżeniu mam dużym. Fajnie, że mamy garaż. Samochód stoi zaparkowany, bo nie każdy ma. Oj, no Kusia się cieszy, tak!
Cześć, mamy.
<laughs> Proszę Państwa, jest wieczór. Która jest godzina, Aleksandruś?
21:26.
Tak, czyli dochodzi w pół do dziesiątej. Zerwał się silny wiatr. Naprawdę silny wiatr. Pogoda podaje, że około chyba 7 rano ma padać deszcz. Jakoś tak. No, co w każdym razie?
Tak, około trzeciej.
Trzeciej. Ale przesunęło się, bo miało być o 23. W każdym razie będzie padało i ma być silna ulewa, mocna ulewa, więc zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie. Częściowo się spakowaliśmy do samochodu. Jeszcze piekę ciasto w <laughs> piekarniku jest, bo w sumie robię z półtora porcji, zobaczymy, jak wyjdzie. Na oko wszystko, totalnie na oko. Także, bo nie mam takich szklanek i w ogóle, ale mam nadzieję, że się uda. Chłopaki jeszcze tutaj noszą do samochodu. Pamiętajcie wodę mi wziąć.
I coś chciałeś jeszcze dodać?
Za 24 godziny przypomnę ci, gdzie jesteśmy.
No, okaże się, czy jesteśmy już w domu, czy jeszcze nadal w Chorwacji. Zdenerwowała się. Co tam? Nuka! Co się dzieje? Na kogo ty szczekasz? Bardzo chcielibyśmy zostać jeszcze co najmniej 2 dni, ale pogoda chyba nam tego nie ułatwi. Planowaliśmy Makarską, już tam Piotrek znalazł. Makarską albo w ostateczności coś jeszcze tam było. Było Tucepi też brane pod uwagę, Makarska i coś... Aha, Promajna. W Promajnie też znalazł za 130 euro fajną miejscówkę przy morzu, ale no chyba nic z tego nie będzie, wszystko się okaże rano, ale ten wiatr no nie zapowiada się ciekawej pogody na jutro, niestety. Proszę, Aleksandruś pokazuje. Mapa, tak?
Tak.
Opadów. Czy wiatru? Opadów. Ja nie widzę za bardzo, bo przez monitorek. A zielone to co to jest tam?
To opady, tak.
Mhm. No to jest nieciekawie.
Zielony do czerwony to opady chyba.
Mhm. To nie za ciekawie. Cała Europa.
Tak, i tutaj chyba mogę czas sprawdzić.
Mm. No to nieźle.
I tutaj kreacja już będzie zaczynała.
Oh my god.
I o drugiej powinno być u nas już, no.
Mhm. Tutaj, nie?
Tak.
<sighs> Nic nie dzieje się bez przyczyny.
Już chyba, no, kreację zaczęło. Zagrzeb już w deszczu.
Mhm. Mhm. Spójrzcie, co się dzieje. Księżyc wychodzi zza góry piękny. Coś niesamowitego, naprawdę. I tak sobie siedzimy tutaj z takim pięknym, cudnym widokiem.
Słuchajcie, 2:00 w nocy. Słyszę, głośno się zrobiło. I tak wygląda ulewa w Chorwacji. Leje. Leje. Ale się dzieje.
Rzeka płynie.
Tak wygląda 100% deszczu w prognozie pogody.
<laughs> Tak. Błyska. 4 dni ma tak lać.